To niestety nie jest takie proste, że można zawiesić sobie na szyi krzyżyk i powiedzieć, że jest się chrześcijaninem. Bo chrześcijanin to jest ktoś taki, kto naśladuje Chrystusa, kto jest posłuszny Jego nauce. A Chrystus nauczał rzeczy szalenie trudnych. No jak na przykład błogosławienie tym, którzy nas prześladują. To jak człowiek może błogosławić tym, którzy czynią mu źle, modlić się za nich, oddawać dobrym za złe? No może, ale nie jest to łatwe, jest to szalenie trudne. Naprawdę trudne, ale kto chce być uczniem Chrystusa, ten właśnie to musi czynić. Nauczyć się wybaczać i polegać na tym, że to Bóg odda sprawiedliwość, komu się należy, ale też nie liczyć na to, że Bóg zniszczy tego, komu ja zacznę błogosławić, tylko błogosławić komuś szczerze, po to, żeby ktoś tej kary, która mu się słusznie należy, jednak uniknął. Rozumiejąc, że nam się też należy tak naprawdę wiele nieszczęść za to, jak się zachowaliśmy, ale to dzięki Bogu one na nas nie spadły i tego samego powinniśmy chcieć dla tych, którzy zgrzeszyli i przeciwko nam. To jest trudne, ale kto chce Chrystusa naśladować, to musi robić trudne rzeczy.